Trener Tomek Płachecki ze względów prywatnych poinformował nas, że w najbliższej rundzie nie będzie prowadził zespołu. Uszanowaliśmy to z tego względu, że trener Tomek, jak doskonale wiemy, jest ikoną tego klubu i żywimy nadzieję, że od następnego sezonu wróci do pracy w tym klubie.
Potrzebny był trener do drużyny rezerw. Dyrektor sportowy Michał Żurowski skontaktował się ze mną. Po kilku rozmowach namówił mnie do tego, aby dołączyć do klubu, do zespołu, żeby młody zespół wesprzeć w utrzymaniu do A-klasy, a później żebyśmy w dalszych celu mieli awans do Ligi Okręgowej. Przyszedłem z Piasków Bydgoszcz. Rundę zakończyliśmy na pierwszym miejscu. Poprzednia moja praca to była Sparta Przysiersk, czyli bardzo dobrze znany w okolicy klub. Pochodzę ze Stronna, mam 33 lata. Także jestem bardzo młodym trenerem, ale wiem, że sobie spokojnie z tym poradzę.
Tak, na pewno nie jesteśmy zadowoleni pod względem wyniku sportowego za tą mijającą rundę, ale poczyniliśmy wiele różnych działań, by to wszystko poprawić. Stąd długie rozmowy z trenerem, którego udało się nam tutaj dopiąć. Jesteśmy przekonani, że świetnie sobie poradzi, a my jako klub na pewno i trenera oraz zespół będziemy wspierać.
Jestem gdzieś zwyczajny wchodzić w trudne otoczenie. Wiem, że to jest młody zespół. Będziemy próbowali jak najbardziej zjednoliczyć tych chłopaków. Wiem, że chłopacy z pierwszego zespołu będą wchodzili i nam pomagali. Dlatego wierzę w to naprawdę, że uda nam się utrzymać w tej A-klasie. Do tego za pół roku bądź za rok będziemy mogli się zbliżyć o walkę w piątej lidze.
Chcielibyśmy, by też funkcjonowanie trenera i zawodników spowodowało, że będzie lepsza korelacja z pierwszym zespołem, a przede wszystkim stworzyć bardzo solidne fundamenty do tego, by kolejny rocznik, który będzie kończył swoją przygodę z rozgrywkami młodzieżowymi, mówię tutaj o roczniku 2007, by miał naprawdę solidne warunki do tego, by od przyszłego sezonu rozwijać się już w piłce seniorskiej i by ten zespół rezerw był takim chwilowym przystankiem do tego, by ci zawodnicy trafiali do pierwszego zespołu, a wszyscy trzymamy kciuki, choć pokornie do tego podchodzimy, by był to zespół rozgrywający swoje mecze na poziomie trzecioligowym.
Pomysł jest taki, że będziemy chcieli na pewno próbować grać jak pierwszy zespół, bo jeżeli pierwszy zespół Ma jakąś filozofię, to my jako drugi zespół musimy się tego trzymać. Też myślę, że poznałem, może nie do końca, ale już z niektórymi chłopakami wykonałem do niektórych telefony. Próbujemy też wzmocnić kadrę. Nie będę tutaj mówił nazwisk, bo transfery lubią ciszę, ale wierzę, że ten zespół będzie mocniejszy niż w rundzie jesiennej.